Siemano grano, z tej strony Rabootowiec, a dzisiaj właśnie z okazji już niedawno 1000 subów mi wleciało. Tak, macie tu nawet na słońcu napisane. 1000 subskrypcji, więc bardzo dziękuję. I zrobiłem teraz, uwagę, działający, tak, działający tekstur pack. Widzicie tam, właśnie jestem przy robieniu tekstur packu, wiesz, z Huggy Wuggy, Poppy Pluti, więc jak, nie wiem, na 1500 subskrypcji udostępnię ten tekstur pack z Huggym Wuggym. A teraz pokazuję wam, co jest w tekstur packu moim na 1000 subów. Okej, więc na początku tak wygląda wełna. Robiłem takie, wiecie, żeby wam komputer nie lagowało. To jest na 1.20. Macie link w opisie. Serca wyglądają te. Następująco, no, nie jest źle. I teraz przechodzimy dalej. Tak po prostu wszystkie tam są kolory. Więc teraz tak, tak wyglądają aksolotle. <laughs> Po prostu te zwykłe mają po prostu takie buźki. Różowe oczywiście pupcią się zrobi, więc tu będziemy. Ma taki kapelusik i taki najbardziej się przy nim. No i to jest niebieski. Żeby był jeszcze bardziej <laughs> rejrowy, no to macie. Tak wygląda słodziutko. Okej. Tak wyglądają enchanty. Zbroja w ogóle tak wygląda. Znaczy normalnie, bo to się teraz zepsuło. Wyglądało inaczej, ale macie po prostu tak. Chciałem tu coś narysować, ale nie wyszło. Znaczy wyszło, ale później się... No dobra. Tak wyglądają enchantowane itemki. Moim zdaniem bardzo fajne. Bardzo fajnie mi wyszło. To jest jeden z moich ulubionych rzeczy, których zrobiłem. Tak, zbroja enchantowana. Wygląda, macie tu różne. I to wyglądają tak itemki. Tu trochę wolniej dałem na itemkach. Dobrze. I teraz tak. To jest kilof diamentowy, siekierka diamentowa i mieczyk diamentowy. I tak wygląda ziemia. Chciałem, żeby były jakieś skamieliny, coś takiego, wiecie. Okej, to jest ten z aksolotlem. To jest enchantowane, wiesz, ten enchantowane, dlatego też tak się świeci. To jest fireball, no. <laughs> I to moje faworyt, to jest mój faworyt, czyli totem. Mi się bardzo podoba. Ja nie wiem, czy ten, ale dodałem jeszcze dźwięk do niego, tylko nie wiem, czy to będzie działać, więc uwaga, uwaga, test, czy będzie dźwięk. Tam sobie na maksa. Było, tylko tamten dźwięk. Był przez chwilę taki wybuch, tylko nie usunąłem tamtego dźwięku tego. Nie usunąłem tamtego dźwięku. Ale słyszeliście chyba, jeszcze raz wam zrobię.
Był lag. Ale było taka eksplozja, miała być taka eksplozja. Chyba było słychać, wy powiedzcie. I teraz, jak macie tu w opisie, właśnie tu <laughs> Huggy Wuggy zaczynam robić, to jest się specjal na 1000 subów i sprawdź na bedach. No to co? Sprawdzamy teraz na bedach. Więc zobaczymy się za chwilę, kiedy sprawdzę to na bedach. A, w ogóle to. Zostaw suba, tak? I ja to pisałem, to moje. Też jak przechodzę grę. O, właśnie jeszcze pokażę wam, jak przechodzę grę. To już... Bo tak, już mi się przypomniało, bo dużo rzeczy nie pamiętam, bo to robiłem bardzo dawno temu, to zobaczyłem i naprawiłem. I po prostu jak tamten wam nie działa na 500 subów, to po prostu nie dawajcie w paczce, tylko dawajcie go, wiecie, w folderze, a nie w zipie. Mi to wtedy zadziałało. Okej. Simon. Jaki Simon jest? Nie, znowu mi się wszystko miesza. Set block. Dobra, co ja chciałem? End portal. Nie no, znowu mi coś się <laughs> jeszcze tu. Dobra, 1, 4, 1. Tak właśnie, tak wygląda end portal. Tu dałem to takie coś. I teraz tak, wchodzimy. No dobrze, czyli idziemy. I tak w endzie jak coś, to nic nie zmieniałem, bo nie było po co tak naprawdę. Moim zdaniem nie było po co w endzie zmieniać. Dlatego nic nie zmieniałem w endzie. Dlatego. Dobra, najpierw zrobimy szybki speedrunik i zabijemy smoka. <laughs> XD, XD, dobra. Więc tam idziemy sobie, ale w ogóle bardzo mi się ten totem podoba, bo nie, serio, bardzo fajnie mi się ten totem, mi się bardzo totem podoba. No. Schodzimy, jesteśmy, dobra. Wow, zabiliśmy smoka, speedrun. Ach, XD. Nigdy nie zabiłem smoka, tak na serio, nigdy nie przeszedłem do całej gry. Więc... Dobra. Więc mamy tu zbrojkę, no postaram się zrobić ten. Nie wiem, postaram się jakoś naprawić to, żeby to też było widać to. Nie wiem, co się stało, no i wchodzimy. I teraz uwaga, uwaga. Tak, tu też coś zrobiłem. Napisy! Tak. Oczywiście to jest Subcraft, to nie jest Minecraft. Jaki Minecraft? To jest Subcraft Subscribe Edition. Tak. Macie mnie zasubować, nie jakiegoś czajnika czy kogoś innego. Dobra, ja wam będę czytać. Ej, czy ten gracz zostawił suba na tym kanale? Tu będzie wasz nick, więc ja robię tu jest ty. Tak, ten gracz. No nie, i widać te <laughs> pierwsze litery. Mam nadzieję, że zostawił. A, i kuzyn przejmuje sterowanie. A, kuzyn, a dobra, tu jest, że ktoś się... No!
Kliknij escape. No szybko, nie? Bo ja jeszcze później dodawałem. Dawaj tego suba. I stwórz mulciaka i go subnij. <laughs> Ja nie wytrzymam. No szybko. No dobra, szybko, twórzcie te mulciaki. Speed up. Tak, tu sub i pobawiłem się trochę tymi literkami. Tak, trochę za dużo. Pa! No, no, dawaj tego suba, Rabootowiec jest najlepszy. Ej, no dawaj i zrób. I znowu literki. Jak to czytasz, to subnij Rabootowca na YT i daj mi komentarz pod jednym filmem. Pod tym filmem dajcie komentarz, że bardzo fajny tekstur pack. I znowu literki elo. To pa! I to już jest koniec. Więc dobra. No to teraz spróbujemy arenkę Bedwarsów. Teraz spróbujemy arenkę Bedwarsów. To też jest Subcraft Subscribe Edition. I my zobaczymy się za chwilę. Siemka. Dobra, właśnie się zalogowałem, więc teraz wchodzimy na Bedwarsy i mam nadzieję, że wygram arenę. I zobaczymy właśnie, jak się sprawdza. Jak coś, jak się sprawdza ten tekstur pack na Bedwarsach, bo właśnie on jest przeznaczony na Bedwarsy. Ten mieczyk jest taki fajny, mi się tak on podoba. A zacznę, bo ktoś gra? Tak, ktoś gra. Więc no nie, i czerwony mi zajął, więc muszę biały wybrać. Kurczę. Ale ok. Czekamy. O, jesteś dobry. Thanks. 3, 2, 1. Zaczynamy, dobra. Powodzenia. No dziękuję. Mam nadzieję, że tekstur pack też da mi powodzenia i wygram arenkę. Więc ja od razu tam pójdę do niego. Ciekawe, czy wygram. No, do tej bazy, wiesz, tu fajna mapa, bo lubię tak się TNT podsadzać i fireballami. W ogóle ściszę sobie, bo żeby wam muzyczka nie przeszkadzała. Żeby wam muzyczka nie przeszkadzała, co szybko mówię. <laughs> XD. Dobra, więc już za chwilę idziemy. Łóżka chyba nie będę obudowywać, co nie? Łóżka nie. Dobra, lecę na niego, lecę. TNT, Fireball. No Fireball też jest ładny trochę, wam powiem. I wełnutka. Wełna. No. O, robimy. I... Nie! O! Ale nie, no co ja zrobiłem? Nie, to takie debilne. Help me. <laughs> On to nie już jest u mnie. On już jest tam na wyspie. A, no tak jak mówiłem, on tam był, widziałem go. On tam był, ja go widziałem. No nie mówcie, że ja jestem jakiś ten, że ja jestem jakiś ślepy. No niemożliwe. Dobra, tu. Tu chyba nie powinno. No tu nie.
Dobrze. O, widzicie? Ale jestem kozak. No i do widzenia. Proszę pana, nie idź do mnie. Będzie bed trade. Dobra, będzie bed trade. Nie. No dobra, on idzie do siebie, czyli on tu będzie? A nie, a on do siebie idzie. Dobra, on do siebie. On do siebie idzie. Ej, on ma tylko wyro obudowane. Ej, bro. Tak zrobię tak, tu. Wygrywam. Łóżko zniszczyłem. Bigo, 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 bigo. Nie, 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 nie. Dobra, wygram, wygram, wygram. No nie, dobra, zabił mnie, zabił mnie, ale zniszczyliśmy wyro, więc jest dobrze, jest dobrze. Zniszczyliśmy wyro. Dobra, lecimy, lecimy, szybko, szybko, szybko. Fireball, ten i wełno. Myczek wełna. Wyro, dobra, wyro sobie tak, żeby może już iść do mnie, też mi niszczyć. Tak szybko wełną obuduję. W ogóle mogę później ty wyro budować też, a czy wyro dodać jakieś inne, żeby wyglądało, ale to na 1500, więc wszystko zależy od was, czy mi wbijecie, czy nie. Teraz go tam nie ma chyba. Czy ja ślepy jestem? Nie, go tam nie ma. Nie? Nie, nie ma go, dobra. A, o, ho, ho, ho! Gdzie tu nasz pan jest? Tu jest. Szybko gonimy go. Oj, na niewicę, na niewicę, na niewicę chodzi. Jest! O, ale go zrobiliśmy! GG! GG. Nie, kozak z ciebie, kozak z ciebie. Jest! Widzicie, ten tekstur pack coś daje. Wygrałem z nim. W 2 minuty i 30 sekund. Ten tekstur pack coś daje, serio widzowie. Więc tak wszystko zależy od was. Jeśli wbijecie mi 1500 subów, to dostajecie tego tekstur packa. Z Huggy Wuggy i playerem i Gratpackiem. Tak, Gratpackiem. Dobra, ja się z wami żegnam. Siema, do zobaczenia później w następnym filmie. Siema! O, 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 siema. Dobra, kończę to. Co ja robię?